Siema, z tej strony Tomako jako pięć. Dziś przedstawię wam moje Q and A, na które czekaliście zaiste bardzo długo. A więc zapraszam was do oglądania materiału. A więc dobra, przechodzimy do strefy komentarzy. Zaczynamy od Tymek T V. Wolisz N pięćdziesiąt siedem czy N siedemdziesiąt sześć? Wolę N pięćdziesiąt siedem, gdyż jestem Team Newa. Twoja ulubiona lokomotywa E P zero siedem sto siedemdziesiąt cztery i S U czterdzieści pięć sto dziewięćdziesiąt cztery. Ulubiona potrawa, ziemniaki i kurczak. Ulubiony dworzec kolejowy Brzesko-Okocim, choć również Kraków-Prokocim. I teraz kolejowe klimaty Małopolski. Jaka jest twoja ulubiona lokomotywa elektryczna? E, E P zero siedem sto siedemdziesiąt cztery. Jaka jest twoja ulubiona lokomotywa spalinowa? S U czterdzieści pięć sto dziewięćdziesiąt cztery. Czy lubisz kanał kolejowy Klimaty Małopolski i nie tylko? Tak, lubię. Tylko nie wiem, o co chodzi z jednym komentarzem, ale to już sobie wyjaśniliśmy. Yy, twoja ulubiona S Z T E N pięćdziesiąt siedem lub E N siedemdziesiąt jeden. I teraz Brzeski M K. Jaką miejscówkę polecasz na Mikolenie? Perony w Brzesku. Yy, yy, również przejazd kolejowy w Jasieniu Brzeskim. I pod pomnikiem bombardowania pociągu w Brzesku. I teraz jeszcze pytania od Siatko. Mam pytanie, będzie szansa na B M X versus Cross po trzech latach? X D. No wiesz panie, no raczej nie, raczej nie będzie B M X versus Cross, chyba że jeżeli będzie tysiąc łapek w górę pod tym filmikiem, to zrobię B M X versus Cross. Tysiąc, tysiąc łapek, tysiąc łapek. I, i może tak jak kupię kamerkę GoPro, um, to mogę zrobić rajd, znaczy taką jazdę po prostu wokół torów, na przykład. No. I od kiedy interesuję się koleją, pociągami i ogólnie tą tematyką? Interesuję się tak osiem dziewięć lat, a ta tematyka, a no wiesz, no tą tematyką się interesuję, dlatego iż mieszkam blisko torów. I po prostu mnie to jakoś tak zaciekawiło, a no, po prostu mnie to tak jakoś zaciekawiło ten temat, jak takie coś w ogóle może jechać. I ogólnie jak jeździłem pociągiem do Krakowa, to jakoś się to tak wtedy na, narodziło. Znaczy pociągiem do Krakowa, nie wiem, no panie, nie pamiętam, mały byłem. Ale wiem, że na pewno się zainteresuje tak osiem dziewięć lat.
I teraz pytanie od Hardway Gacha. Twój ulubiony youtuber. Wiesz co, lubię praktycznie... No wiesz, nie mam tam jakiegoś swojego ulubionego. W skrócie. Pozdrowisz mnie z odcinku w Q and A. Pozdrawiam cię, mordeczko. Twój ulubiony film na twoim kanale. Lubię wszystkie, ale uważam, iż najładniej nagrany film to odjazd E P zero siedem trzy siedem sześć z T L K Roztocze z piętnastego lutego. Co sądzisz o kamerzyście? Cała Polska śpiewa z nami, kamerzysta za kratami. Yy, co sądzisz o Gacza i ty? No wiesz, spoko jesteś. Dobra, pytania od Ostrowski M K. Ulubiony lok. E P zero siedem sto siedemdziesiąt cztery i S U czterdzieści pięć sto dziewięćdziesiąt cztery. Jak ci się podobają moje filmy? Fajne, fajne nagrywasz filmiki. Masz Messenger, jak tak to daj. No dałem ci. Ulubione miasto wieś. Brzesko. Ulubiona linia kolejowa. dziewięćdziesiąt jeden. Następne pytanie. Czy byłeś w Ostrowie Wielkopolskim? Nie jestem pewny, ale nie, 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 chyba nie byłem. Nie było mnie tam chyba. Yy, to tyle. Znaczy wiesz, jakie miasto to O W? Tak, wiem, Ostrów Wielkopolski. To, w za-, to jest w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że żadnego komentarza nie pominąłem. Jak pominąłem, to napisz, po prostu napiszcie to w komentarzach. I tak. Zosta-, y, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i do odwiedzania filmów. Do lajkowania, subowania i dzwonkowania. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.